Dlaczego przyroda tak ciekawie oddziaływuje na człowieka, że od wieków łatwiej mu wśród krajobrazów naturalnych odnaleźć siebie, odnaleźć Boga, odnaleźć tę przestrzeń, w której nie ma nic, a jednak jest zawarte wszystko. Uspokoić umysł, odnaleźć po prostu ten swój rdzeń i to połączenie ze wszystkim, a raczej odkryć, że nigdy nie było rozłączenia. Więc na tym głębokim poziomie można się odnaleźć w przyrodzie nieraz łatwiej. Dlaczego? Tak patrząc na działanie mózgu w taki prosty sposób można to wytłumaczyć tym, że w przyrodzie są takie dźwięki jak szum wody, szum liści, rytmiczne śpiewy ptaków, albo buczenie pszczół, albo spadające krople deszczu. Jest pełno takich dźwięków i one oddziaływują w ten sposób, że po prostu wprowadzają nasz umysł, nasz mózg konkretnie, na inne fale mózgowe. Po prostu osiągamy te stany, w których bardziej dostępne są fale alfa, teta, delta. Dlatego jesteśmy właśnie tak w głębi siebie wtedy. Nawet jeżeli kwestia dotyczy takich skromniejszych ekosystemów, takich na przykład jak park w mieście, to można zauważyć, że dźwięki, które przedostają się do naszych uszów, też już są tak filtrowane. Na przykład nawet jak w oddali, czy właśnie niedaleko właściwie, będzie ruch uliczny, to on już jest filtrowany, jest taki, jak to określić? Jest po prostu taki bardziej rytmiczny, jest taki oddalony i jest taki jak podkład muzyczny bardziej. Nie jest taki nachalny. Przecedzony właśnie już przez tę na przykład obecność dużych drzew czy dźwięki ptaków. Także nawet to nie odbiera tej mocy, a nawet się z nią komponuje. Także zawsze warto wyjść w przyrodę, jakkolwiek najskromniejszą nawet, Wiadomo, są takie miejsca, gdzie trzeba dużo przejść, żeby zobaczyć więcej zieleni chociażby. Ale nawet jak jesteśmy w bardzo betonowym otoczeniu, to chyba na każdym robi wrażenie, i to potężne, jakaś mała roślinka, która przebija się między płytkami betonowymi. Nawet kontemplacja takiej roślinki może dać nam to poczucie, przywrócić nam tę relację z tą mocą, która jest po prostu przesyca wszystko i która jest w nas tak samo. I choć te kwiatuszki, roślinki nie zostały stworzone do przebijania się <laughs> przez warstwy betonu czy asfaltu, to potrafią. Tak i my potrafimy więcej niż myślimy, że możemy. Jakkolwiek życzę nam wszystkim żyznej gleby, <laughs> czyli warunków optymalnych do rozwoju. Dziękuję.